Sposób numer cztery wymaga zaangażowania kogoś tobie bliskiego, na przykład przyjaciela. Przyjaciel stanie się takim motywatorem też dla ciebie do tego, żeby coś robić. Więc we wsparciu przyjaciela nie chodzi tylko o to, że on do ciebie dzwoni albo pisze i cię motywuje do sportu, ale chodzi o to też, żeby go nie zawieść. Bo jeżeli ja pójdę się i napiję się w środę, to raczej w czwartek rano nie będę w stanie zagrać squasha. Dla mnie czy to coś zmieni? No tak, zmieni, bo zmieni mi moją rutynę. Ale dla mojego kumpla to będzie duży zawód. A czasami ważne jest, aby przyjaciół nie zawodzić. I to była czwarta metoda, która moim zdaniem minimalizuje ryzyko odpuszczenia własnych postanowień. No dobra, a teraz proste zadanie dla ciebie. Napisz mi w komentarzu, jakie postanowienie ostatnio odpuściłeś, odpuściłaś i z jakiego powodu to się stało. To był krótki materiał short, ale jeżeli chcesz zobaczyć cały film, zapraszam cię do opisu, a w opisie znajdziesz link do całego materiału.